Dzień dobry, siemaneczko. Dzisiaj takie coś do mnie przyszło. I jak widzicie po tytule filmu, jest to lusterko wsteczne, ale tak nie do końca. Ja już to pozwoliłem sobie swego czasu odpakować, jak do mnie dotarło, sprawdzić, czy wszystko przyszło odpowiednio, bo oczywiście było przerzucone przez ogrodzenie. Przychodzi do Was w takiej paczuszce, taka torebeczka fajna, może się to potem nawet, powiem Wam, na coś przydać. To taka trochę jak kosmetyczka wygląda. Ale czy to jest lusterko wsteczne? No właśnie nie do końca, powiem Wam, bo to jest tak na dobrą sprawę kamera na tył. No ale czemu kamera na tył nie może pełnić funkcję lusterka w kamperze? Czy też w busie? Taki ekranik z antenkami. Tu są anteneczki. Ja was chyba muszę trochę bliżej przystawić, coś mi się wydaje. To was trochę bliżej przystawię. Dzisiaj siedzicie sobie na takim czymś, na takim kiju. Jak widzicie, w ubraniach roboczych przebrałem się do kampera. To, co słyszycie w tle, to jest webasto. Ono sobie dość mocno teraz chodzi, bo było 5 stopni, już jest no jakieś 11. 11. Widzicie? Nie widzicie. Muszę sobie tutaj jakiś termometr na panel założyć. Ma to jakieś takie na antenki rzeczy, ale najważniejsza rzecz, która nas interesuje, to właśnie w sumie to są te antenki. Kable, jakieś inne rzeczy, tutaj są jeszcze jakieś uchwyty, tu już nawet coś metalowego, nie wiem do czego to jest. Może się dowiem tego, ale najważniejsza rzecz to jest o to. O to i to jest właśnie z magnesem. To jest kamera na tył, która jest z akumulatorem i jest z Wi-Fi. Ona jest, jak widzicie, tutaj obrotowa, w sensie ma jakiś taki regulację. I jak sobie ją zamontujemy w ten sposób, to możemy ją sobie skierować właśnie bardziej w dół i to ja na pewno uczynię. Ona będzie u mnie gdzieś tam z tyłu. Najlepiej to bym ją chciał przymocować tam aż do paneli tam z tyłu. To by było chyba najlepsze rozwiązanie dla mnie. Tu widzę, że są jakieś takie wypustki, które pewnie są do tego, żeby to jakoś zamontować. O właśnie, no tak. Aha, czyli dobra. To jest tak. A to do czego jest w tym razie? To wygląda jakby to było... To wygląda jakby to było jakoś tak tu miało być. Ale to mi nie pasuje.
To nie jest zastępcze. To jest albo jedno, albo drugie. Ogólnie zamówienie, które składałem, wydawało mi się, że przyjdą mi dwie takie kamery, bo właśnie jest możliwość, żeby zamontować sobie więcej kamer i zrobić sobie na przykład takie 360. O, dobra, teraz tak to. Ja sobie to chyba przykręcę. Właśnie. To sobie przykręcę do... No, teraz weź to oderwij. U panie! Fuh. Wcale nie jest takie łatwe. To jest bardzo, bardzo mocny magnes. Patrzcie. To się na kawałku trzyma teraz, widzicie? <laughs> Nie wiem, jaki to jest magnes, ale naprawdę mocny. No i co? Tu mamy do zamontowania i ogólnie się to montuje na desce. Na desce. Ten fotel to nam trochę tutaj przeszkadza. Tak go zrobimy, żeby bardziej było widać, co ja tutaj chcę wam pokazać. Chcę to jako lusterko zastosować, żeby to sobie gdzieś tutaj wisiało. No i teraz, żeby to sobie tutaj wisiało, to mam tylko jeden problem, który tutaj widzę, a mianowicie, że to jest przewidziane do... Tu się ma zakliknąć. Ja tego jeszcze zaklikiwać nie chcę. No i tutaj jest jakaś taka regulacja, która umożliwia mi trochę w bok, trochę w górę. Tylko że chcę to na odwrót. No i chciałbym to tak. Ta eska tutaj teraz przeszkadza. Eska zapaszek. Dobra, to niech sobie gdzieś tam będzie. Już w sumie chyba przestało pachnieć po miesiącu. Może bym to tutaj zastosował? Tylko że wtedy nie widzę. Tutaj mam CB radio. Więc wolałbym to, żeby to jednak było gdzieś tutaj. O, może gdzieś jakoś coś tutaj wymyślić trzeba. Może jakby tutaj za tym radiem o to gdzieś przykręcił. Tak, w taki sposób. No, tak jest. Muszę was wziąć i zobaczycie, o co mi chodzi. Tutaj jest plastik, nie? No bo nie jestem w stanie zamontować tego do szyby, żeby ta płaszczyzna była. Czekajcie, ja to sobie zmontuję. Tak jak chciałbym, żeby to było.
No tak. Wiecie, o co chodzi. O, tak. Jakbym do szyby to przykleił w tym momencie, no to ekran nie jest. Ja go chcę mieć tak, żeby on nie był skierowany do góry. Więc muszę to tutaj zastosować o tutaj, jakoś w ten sposób. O, tak. I sobie tutaj przewiercę sobie tutaj dwie dziurki, jedną, drugą i wwiercę się do tego plastiku tutaj. I tak to sobie zrobimy. No dobra, ale na razie sobie to pooglądajmy. Jakie to ma funkcje, jak to w ogóle działa. Więc tutaj sobie Was zapraszam z powrotem. To jest nam niepotrzebne, to jest nam potrzebne. Teraz to skręćmy. Tak, tak, tak. Teraz jest to w którą stronę? Teraz jest do góry nogami. Opa. Jak widzicie, film nie jest reżyserowany, nie jest przerywany. I tak mam nadzieję, że zostanie. Tu mamy jakieś gniazdo, które jest do zasilania. Fajnie, bo teraz będę mógł, wiecie, tym długim kablem gdzieś to poprowadzić tutaj dookoła, żeby gdzieś do zapalniczki, chociaż wydaje mi się, że zapalniczkę sobie zrobię, bo mam tutaj trochę tych gniazd, dwa mam gniazda tylko, trochę, to nie jest dużo. W kamperze to naprawdę dwa gniazdka do takiego zasilania z auta to jest nic. To jest kabel, który jest do ładowania tego. Tu jest USB-C pod tą. Dobra. To nas za bardzo nie interesuje, bardziej nas interesuje właśnie to, jak to działa. Auto-Vox. Ja na razie jeszcze nie zrywam folii, bo jeszcze mogę mi się porysować. To on już od razu wykrył. Co on wykrył od razu? No tam. Już się od razu połączył z kamerą. <laughs> Patrzcie. Jakość jest taka sobie, bo... O, na odwrót jest. A, to tą stronę musi być. Dobra, okej. A, to ma w ogóle... Tego nie zauważyłem, tego nie wiedziałem. Tu jest panel solarny. Czyli ta kamera się sama będzie ładować. No, to jest akurat gitara, bo tak to wiecie, trzeba by było na raz na jakiś czas ściągać i podładowywać. Ciekaw jestem, na jak długo to jest, ale sądzę, że latem i ogólnie w słoneczne dni to jest, ta kamera się sama w stanie naładować. Obraz jest mierny, bo raz, że mam tutaj oczko, którego jeszcze nie ściągam, a dwa, tutaj jest folia, więc to będzie o wiele lepsza jakość, ale widzę, że jest spoko.
Że co? Poczekajcie, ja sobie to spróbuję gdzieś tam z tyłu, no to musiałbym drabinę. Dobra. I tak musimy przerwać, bo muszę to jakoś zamontować, wywiercić dziurki. No i tą kamerę muszę przymocować tam gdzieś na górze. Więc po to też się ubrałem tak na brudno, żeby gdzieś tam to tak zrobić. Tą blachę po prostu potrzebuję gdzieś tam zamocować. Ten, ale to ma mocny ten. Aha, tu jest blacha, a tu jest jeszcze na śrubkę. Po to są te śrubki, dobra. Się zastanawiałem, do czego są śrubki. To już wiem, do czego są śrubki. Tu są dwie takie małe na Torxa, znaczy na Torxa, na Nibusa, a tu są na krzyżaczka takie do przywiercenia. Dobra. To są, żeby tutaj jedną też wywiercić. Dobra. Montuję i zaraz się z wami widzimy. I witam was kolejnego dnia, bo oczywiście wczoraj została mnie godzina 16 w nocy. Pudełeczko bardzo fajne się przyda dzieciakom na jakieś zabawki, drobnice. Nie wykorzystałem tej blachy ostatecznie, pomimo że na początku przykręciłem. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tutaj już folijka zdjęta. Tutaj wyszło mi to gniazdko, w sensie no zapalniczki. Fajnie, że jest że jest też USB. Wiecie, o co mi chodzi. Że nie jest tak, że po prostu tutaj się to wtyka i już jest zajęte gniazdo, tylko że mamy jeszcze USB, więc coś jeszcze sobie możemy podłączyć. To jest tam przyplecione, tutaj za słupkiem i tam na górze. No i wychodzi sobie tutaj. O, tutaj jeszcze widzę, że ten kabel muszę trochę poprawić, bo on się tam niekoniecznie tak ułożył, jak powinien. No właśnie, już to skręciłem. Dobra, jeszcze to muszę poprawić. No ale ogólnie tak to się prezentuje i tak to widać. Co tam widać, jak to widać. Ogólnie w porównaniu to do tego, no to tak tu o tyle fajnie, że mogę trochę to tym sterować. Przynajmniej wcześniej. O właśnie. Mogę trochę podsterować, ale też nie za dużo. To jest rejestrator, więc on rejestruje z przodu, z tyłu. Natomiast to będzie takie lusterko na stałe z tyłu. I tutaj końcóweczka to jest haka. I tutaj mam też jak przy cofaniu. A to jest po prostu rejestrator, który ma zarejestrować ewentualnie auto, które jedzie za mną. Żeby jeśli mnie by uderzyło czy coś takiego, to ma to zarejestrować, bo tutaj to średnio by z tą rejestracją by było, bo jest po prostu wysoko ta kamera. To jest trochę wina mojego montażu i tego, że ja mam po prostu wysokiego busa, bo już wam pokazuję, jak to ostatecznie zostało zamontowane.
To ostatecznie zostało zamontowane tak. Tam sobie wisi wysoko i jest po prostu na tej drugiej. Ta druga blacha została przeze mnie wykorzystana. Ta taka wygięta. I jeszcze jest, widzicie, ta kamera jeszcze jest skierowana tym swoim moją regulacją w dół, żeby po prostu widzieć tutaj końcówkę tego mojego haka i tutaj tej mojej karoserii. No jest to wysunięte parę centymetrów i gdyby ten w ogóle bus był niższy, to w ogóle mogłaby bardziej patrzeć po prostu do tyłu, tak nie? Byłoby to fajnie, no ale że mam tak wysokiego busa, rozwiązaniem byłoby ustawić tą kamerę gdzieś tutaj niżej. Najlepiej gdyby ona była gdzieś o tutaj, tylko bardziej na środku, no ale to znowu tak nisko to by kusiła kogoś, żeby sobie ją przywłaszczył, a to też nie o to chodzi, <laughs> bo ona ma chronić, a nie ma być łatwym kąskiem dla złodzieja, nie? No. Także tak to wygląda. Co, jak się podobało, możecie coś zostawić. Zachęcam oczywiście do komentowania z tym pomysłem moim. Co, wszystkie, gdybyście chcieli akurat ten produkt kupić, to wszystkie informacje macie pod filmem. Jest tam też jakiś kod zniżkowy, bo tak firma wysłała. No i co? Tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć. Ale zimno. Łapie bardzo.